Dobry wieczór, przeczytam bajkę. Przeczytam bajkę Niezwykła przyjaźń Karola. Na jednym z wielkich miejskich osiedli stoi wieżowiec, taki sam jak wszystkie sąsiednie. Jedno z jego okien jest ciągle zasłonięte, lecz nikogo z mieszkańców blokowiska to nie interesuje. Każdy się gdzieś śpieszy i nie spogląda nawet na własne okna, więc dlaczego miałby się ktoś interesować cudzymi? Pewnie zastanawiacie się, kto mieszka w pokoju bez dziennego światła. Powiem wam. Karol. Karol ma dwanaście lat i mnóstwo rudych włosów. Ma też całą masę piegów. Jest niewysoki jak na swój wiek. Średnio się uczy. Właściwie to od swoich rówieśników bardzo różni go posiadanie przyjaciela przedmiotu. Jest nim komputer. Cześć, Kompciu, idę do szkoły. Chłopiec żegna się z ukochanym przyjacielem, wychodząc z domu. Kompciu, jestem, wróciłem, już biegnę do ciebie. Karol woła od drzwi po powrocie. Od czasu, kiedy Karol stwierdził, że obraz na monitorze jest o wiele wyraźniejszy, gdy w pokoju jest ciemno, zasłonił zasłony. Przestał też zapalać światło. Chłopiec ma dostęp do internetu i mógłby używać swojego komputera do rozmów z przyjaciółmi i znajomymi, pisać listy albo dowiadywać się czegoś ciekawego o kraju czy świecie, ale on tylko gra w różne gry. W pokoju jest ciemno, więc mama nie widzi bałaganu i nie każe mu sprzątać. Zadania domowe Karol odpisuje od innych uczniów jego klasy. Na lekcjach uważnie słucha, więc prawie nie musi się uczyć, bo zapamiętuje materiał z lekcji. Kiedyś Karol miał dużo przyjaciół. Karol, Karol, chodź pograć w piłkę, wołali codziennie pod blokiem. Karol, jedziemy na wycieczkę. Często było widać chłopców na rowerach. Jednak te znajomości skończyły się w dniu, kiedy dziadkowie podarowali chłopcu komputer. Karol nie tylko nie dał się nim pobawić kolegom, ale nawet nie chciał go im pokazać. W ten sposób został sam, bez przyjaciół. Jednak nawet tego nie zauważył, ponieważ swój komputer traktuje jak najbliższą osobę. Mama Karola była bardzo zaniepokojona jego zachowaniem. Często mówiła: synku, spójrz, jaka ładna pogoda, idź i pobaw się na dworze z kolegami. Mamo, nie mogę, bawię się z kąpciem, odpowiadał chłopiec. Kiedyś mama wpadła na pomysł i zawołała do syna. Karolku, masz pieniążki, idź do sklepu i kup lody. Mama, przecież Kąpciu nie je lodów, odpowiedział Karol. Mama nie dała za wygraną i chcąc, aby ukochany synek chociaż trochę wychodził z domu, kupiła mu pieska, o którym zawsze marzył. Jednak na nic ten pomysł, ponieważ Karol nadal siedział z Kąpciem i nawet nie zwracał uwagi na śliczną, skomlącą kulkę. Tak Karolowi mijały dni. Nawet nie myślał o tym, że w jego życiu nie dzieje się nic ciekawego. Jednak mimo wszystko Nie zmieniał nic. Aż pewnej nocy. Była sobota i Karol, wiedząc, że nie musi wstawać wcześnie rano, siedział do późna przed komputerem. Tak długo, że zasnął z głową na biurku. W pewnej chwili obudziło go migotanie monitora i dziwne dźwięki z głośników. Nie wiedział, czy to się dzieje naprawdę, czy mu się śni. Zaspany spojrzał przed siebie i przeczytał na monitorze migocący zielony napis. Idź do sąsiadki na górze. Prędko. Karol nie wierzył w to, co się dzieje, ale posłuchał kompcia i pobiegł schodami do pani Magdziakowej. Zadzwonił. Nic. Zapukał. Nic. Usłyszał za to głośny płacz dobiegający zza drzwi. Nacisnął klamkę i wszedł do środka. Jak boli, jak boli! Płakała sąsiadka. Co się stało, pani Magdziakowa? Zapytał Karol. Poślizgnęłam się na chodniku i chyba złamałam nogę. Nie mogę wstać, odpowiedziała sąsiadka. Chłopiec chętnie jej pomógł. Nawet sam zadzwonił po pogotowie i poczekał na przyjazd karetki. Minął kolejny tydzień i znów nastała noc z soboty na niedzielę. Była straszna burza. Pioruny rozświetlały niebo, a deszcz uderzał o okno w pokoju Karola. Ponieważ chłopiec bał się burzy, położył się wcześniej do łóżka i od razu zasnął. Znowu obudziły go dziwne dźwięki dochodzące z głośników kompcia i migotanie ekranu. Na dworze było już jasno i ani śladu po burzy. Kiedy Karol podszedł do komputera, przeczytał napis: Zejdź do Tomka spod piętnastki. Hmm, co się dzieje z tym komputerem? Może się popsuł? Myślał zmartwiony Karol. Jednak szybko się ubrał i wyszedł bez śniadania. Kiedy zbiegał do mieszkania sąsiada, przypomniał sobie, że przecież mieszka tu od zawsze i nie zna żadnego Tomka. Po chwili już pukał do drzwi. Nie czekał wcale. Otworzyła uśmiechnięta pani i powiedziała: Witaj, Karolku, jak miło, że przyszedłeś do Tomka. On na ciebie czeka od dawna. Chodź proszę, zaprowadzę cię do jego pokoju. Karol pomyślał, że to jakaś pomyłka, ale poszedł za sympatyczną panią. Przestraszył się, kiedy otworzyła drzwi i zobaczył pokój taki jak jego. Pomyślał, że jest w nim strasznie. Przez zasłonięte okna nie dobiegał nawet promyk porannego słońca. Karol dał krok do przodu i usłyszał zamykające się drzwi. Cześć, Karol, miło, że wpadłeś. Z kąta dobiegał go chłopięcy głos. Nie wiem, co, co się tu dzieje, odpowiedział Karol, jąkając się ze strachu. To ja, Tomek.
A, a, ale dlaczego siedzisz po ciemku? Przecież nie masz komputera, dopytywał się już odważniej Karol. Jestem chory. To uczulenie na światło. Nawet mały promyk słońca mógłby mi zaszkodzić, odpowiedział Tomek. Ktoś zapukał do drzwi. To mama Tomka wniosła tacę z sokiem jabłkowym i ciasteczkami. Karol przez chwilę chciał uciekać, bo pomyślał, że może choroba Tomka jest zaraźliwa, ale szybko wpadł na to, że właściwie dobrze byłoby tak chorować. Nie musiałby chodzić do szkoły i mógłby cały czas grać na kompciu. Chłopcy rozmawiali długo. Tomek opowiedział Karolowi, jak bardzo chciałby wychodzić z domu, grać w piłkę, biegać, wchodzić na drzewa jak inne dzieci. Karol obiecał odwiedzać sąsiada. Wyszedł od niego smutny. Myślał, jak pomóc Tomkowi. Tu z pomocą znów przyszedł Kompcio. Kiedy to Karol przechodził właśnie przez następny poziom gry strzelające kurczaki, ekran komputera zrobił się biały, potem czerwony, a na końcu pojawił się pulsujący napis. Kup jutro gazetę codzienną i przeczytaj ogłoszenia. Karol był przekonany, że musi słuchać Kompcia i zrobił tak, jak nakazywał napis. Bardzo się zdziwił, kiedy znalazł ogłoszenie: eliksir na uczulenie na światło zamienię na komputer. O rany, co ja mam zrobić? Pomyślał Karol. W końcu chłopiec nie zastanawiał się długo. Pogłaskał Kompcia po klawiaturze i spakował do kartonu. Było mu bardzo ciężko, ale jakoś udało się donieść komputer pod adres wskazany w ogłoszeniu. Nawet nie przyjrzał się panu, który otworzył mu drzwi. Chwycił eliksir i pobiegł prosto do Tomka. Tomek bez zastanowienia wypił buteleczkę i podziękował Karolowi. Radości nie było końca. Teraz Karol ma nowego przyjaciela. Razem z Tomkiem chodzą na wycieczki, jeżdżą na wakacje i codziennie bawią się na dworze aż do zmroku. Razem spędzają każdą wolną chwilę. Tomek okazał się wspaniałym przyjacielem, a Karol nawet nie zatęsknił za Kompciem. Chłopiec cieszy się ze wspaniałej przyjaźni i w życiu nie zamieniłby jej na komputer, nawet na taki trochę zaczarowany. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Czytała Joanna Węgrzynowska.